Witajcie, tu Radek. Przyznam szczerze, że dzisiaj, gdy wszedłem na Steam, bardzo mocno się zdziwiłem, bo okazało się, że jest dostępne demo King of Retail dwa. King of Retail jest symulatorem zarządzania sklepem, bądź też korporacją, bo na początku prowadzimy sklep, później może się to rozrosnąć do sieci sklepów. Grałem oczywiście w King of Retail jeden i przyznam szczerze, że gdy dowiedziałem się o tym, że twórcy porzucili pierwszą część i stwierdzili, że zapowiedzą dwójkę, zadawałem sobie pytanie, po co? Tam jeszcze było naprawdę sporo przestrzeni do tego, żeby coś zmienić na lepsze, ale jeśli chodzi o early access i symulatory, od czasu do czasu bywa tak, że ktoś zaczyna tworzyć jakiś projekt, po czym porzuca pierwszą część tylko po to, żeby tak naprawdę zarobić na drugiej części. Nie wiem, czy w tym wypadku jest podobnie. Myślę, że przekonamy się, sprawdzając to demo. Nie przedłużając, zaczynajmy w takim razie. To demo ma pewne ograniczenia, tak jak tutaj piszą twórcy. W tej wersji demonstracyjnej nie możesz zatrudniać pracowników, przenosić ani rozbudowywać swojego sklepu, ani też nabywać dodatkowych sklepów. Będziesz mieć jednak pełny dostęp do kategorii żywności, pełnego trybu budowania i pełnego doświadczenia w sklepie, czyli w demo możemy tylko i wyłącznie stworzyć sklep spożywczy, ale okej, no to co, zaczynajmy w takim razie. Tworzenie postaci, po prostu zagramy sobie tym Quincy Meyerem, który tutaj już był y, ustawiony od początku. W King of Retail jeden spędziłem sporo czasu, ale przyznam szczerze, że ta gra zaczęła mnie męczyć w momencie, kiedy poczułem się tak, jakbym naprawdę chodził do pracy, bo tam, bo tam było co robić i w pewnym y, momencie to aż przytłaczało. Czas na nowy początek. Właśnie usłyszałem tę wiadomość. Życie w korporacji może być brutalne, co? Ale nie martw się, to może być najlepsza rzecz, jaka ci się kiedykolwiek przytrafiła. Jak pamiętam, zawsze marzyłeś o prowadzeniu własnego show, prawda? Cóż, teraz masz szansę. Koniec z bezsensownymi spotkaniami, koniec z pogonią za liczbami dla czyjegoś wyniku finansowego. Przy odpowiednim starcie to marzenie nie jest odległe. Zainteresowany? Hmm, któż z nas nie myślał o tym, żeby założyć własną działalność? Niektórzy to zrobili, a rzeczywistość okazuje się pewnie nie tak kolorowa jak w grach. Dobra, ja myślę, że, że to sobie przeklikamy. Tworzenie koncepcji. Podobnie jak w jedynce, na początku tworzymy koncepcję całej korporacji, mimo że zaczynamy od jednego sklepu. Dobra, zrobimy taki trochę ponglish.
A nie, wróć. Mogę, mogę wybrać inne logo. Zielony listek. Coś wam przypomina ten kolor? Okej, i teraz y, ta koncepcja akurat mi się podoba, że w teorii, w pełnej wersji możemy wybrać dowolne miejsce na budowę naszego biznesu. Aha, a tutaj w demo możemy chyba wyłącznie wynająć. Mamy dostępne sto tysięcy. Tutaj widzę, są typy klientów i to jak wielu z określonego typu zamieszkuje daną okolicę. Ja bym wziął coś najtańszego. O, czynsz pięćset dwadzieścia za dzień. Dobrze. Nowy sklep poprosimy. Wybierz koncepcję, środki do przeniesienia pięćdziesiąt tysięcy. Podaj nazwę. Zielony listek. Oj. Dobrze, zaczynamy naszą przygodę ze sklepem w takim razie. Jestem ciekaw, czy tutaj będą jakiekolwiek znaczące różnice w stosunku do tego, co było w jedynce. Bo ucieszyłem się, gdy zobaczyłem to demo, ale mam, mam pewne obawy, że może to być tak, jak mówiłem wcześniej. O, długie włosy, więc ja się czuję trochę jak u siebie w domu. O, a tu obok też jest jakiś lokal, czyżbyśmy mieli konkurencję? Ciekawe. Strasznie laguje, słuchajcie, yy, F P S-y mi spadły do, do trzynastu w tej chwili. O Jesus. To, co jest śmieszne tutaj w ogóle, to to, że nie mamy żadnych ścian, a tryb budowania... Aha, jest dostępny tylko w godzinach wieczornych, więc zrobimy imitację pewnego znanego marketu, który lubi mieć palety na ziemi między półkami prawdopodobnie. Bo z tego co pamiętam, w jedynce trzeba było kupić palety. Tak, dostawa i jest i paleta. Legendarna paleta w sklepie spożywczym być musi, bo to przecież podstawowy atrybut. Okej, ten budżet mamy spory, więc tutaj można sobie trochę poszaleć. Przynajmniej tak mi się wydaje. Na początek dwie palety i ja bym kupił jeszcze półki magazynowe.
Półka magazynowa raz. I półka magazynowa dwa. O, a to? O, tutaj jest taki symbol mrozu albo śniegu. Wydaje mi się, że to jest lodówka. dziesięć tysięcy. A, dobra. Kupimy. Wydaje mi się, że to jest po to, aby również w magazynie przechowywać żywność, która potrzebuje lodówki. Ojej, ale głośna ta lodówka jest. Dobra, no na razie nasz sklep wygląda jak magazyn. Może potem jak będziemy mogli budować, to ja sobie tutaj zrobię ścianę. Okej, pójdziemy bardziej w tą stronę. Hmm. Przydałyby się jakieś regały na produkty. Wystawy. I z tego co widzę, tu mamy półki, tu mamy lodówki, tu mamy taki regał, a tutaj mamy regały na ubrania, więc to nie będzie nam potrzebne, bo e, tak jak czytaliśmy na początku, w wersji demonstracyjnej, no niestety mamy tylko i wyłącznie spożywczak. Segmenty. Co to znaczy segmenty? A, to takie malutkie kupiłem. To jest jeden segment. I czy ja mogę to anulować? Mogę. A jak kupię na przykład cztery segmenty, o, to będzie takie duże. A ile to kosztuje? A walniemy sobie porządną półkę. O, raz. Tutaj są lodówki. Ja się zastanawiam, czym one się w ogóle różnią między sobą. A, ceną. Hmm. Zwiększa rachunek za energię elektryczną. O, jak miło. O kurczę, ale lodówa. Chyba trochę zaszalałem, ale dobra. To sobie postawimy z drugiej strony w takim razie, bo będę chciał potem oddzielić tamten magazyn. Czy ja mogę jakoś... O, mogę zmienić kamerę. Dobra, ale super. To jest akurat przydatne. Yy, jakbyście się zastanawiali, jak to zrobiłem, to klikając Tab mamy chyba widok z pierwszej osoby. I jak ja tak poszaleję z kasą, to jestem ciekaw, w jakim miejscu my skończymy, ale dobrze. Mamy jedną wielką półkę. Znaczy półek to my nie mamy, na razie mamy chyba segment. I teraz te półki się chyba tutaj jakoś powinno dodawać. O, jest półka. O, jak ładnie.
Super sprawa. Teraz jeszcze tutaj sobie dodamy półki. Edytuj, plusik. Półki poprosimy. I jeszcze tutaj. O, a tu nie? A. Kurczę, ale zobaczcie, jak to dziwnie działa. Zniknęło mi i mimo, że byłem blisko, to jest tak. Klikam E i otwiera się menu interakcji z danym przedmiotem. Klikam Escape i jak wcisnę E stojąc przy tym przedmiocie i tak nie mogę podjąć z nim interakcji, muszę się wycofać, podejść jeszcze raz. No, mam nadzieję, że do czasu pełnej wersji to poprawią. O, i mamy pięknie półeczki wszędzie. Dobra. Mamy lodówkę. Mamy takie półki. Na pewno będzie potrzebna kasa. Ale ja bym jeszcze coś wrzucił na środek. Zobaczmy, co my tam mamy do wykorzystania. Tu mamy taką mniejszą półkę. O, a tu mamy taki, taki regał jak na warzywa i owoce, mi się wydaje, że to tak wygląda. No dobra, jakbym dał maksa, to jak on wy... O! Aha, tylko że to i tak jest zrobione... A jakbyśmy to zrobili tak mniej więcej na środku? Tylko ja, ja to przesunę, żeby to nie było aż tak blisko drzwi. Myślę o tym, żeby to zrobić z jednej strony i z drugiej strony jeszcze taki sam. Czy to mi się tutaj zmieści? Mam nadzieję, że ci klienci potem... O, tego brakowało chyba w poprzedniej części widoku z pierwszej osoby. Tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że klienci nie będą się tutaj blokować, ale to jest chyba wystarczająco daleko. Nie jest to zbyt estetycznie i symetrycznie na razie postawione, ale dobra, na początek może wystarczy, najwyżej później będziemy coś przestawiać. Teraz trzeba by zamówić produkty. W ogóle zobaczmy, co my możemy zamówić. Ach, zamówić produkty, ale jeszcze kasę trzeba postawić oczywiście. W ogóle co my tu mamy w tej misji samouczkowej? Przygotuj podstawy, znajduj i zamawiaj produkty oraz y, otrzymuj je z dostawą. Kup wyświetlacz i prezentuj na nim produkty. No to są chyba wyświetlacze, to tłumaczenie jest dosyć dziwne. Kup kasę, dostosuj długość kolejki i otwórz ją. No to kupimy kasę. Hmm. Teraz którą stronę ona powinna... Tylko jak ja tutaj postawię kasę, to pytanie, czy ja będę mógł potem z tyłu ścianę zrobić. A może kasę postawimy tutaj, tylko tutaj?
Dobra, ja się mieszczę. Laguje mi ta gra niesamowicie, ale udam na razie, że tego nie ma. Bo zamierzam się dobrze bawić. Mamy kasę, mamy półki. Czas zamówić towar. Artykuły, zamówienie. Dobrze, przejrzyjmy w ogóle, co my tu mamy. Historia zamówień. Historia zamówień była super w poprzedniej części, bo można było po prostu kliknąć tą historię zamówień i ustawić, żeby zamówiło nam się to, co poprzednio. To w przypadku uzupełniania towarów jest jak najbardziej super. Ile mamy kasy? dwadzieścia trzy tysiące. Nie będziemy zatrudniać pracowników, bo w demo nie da się tego zrobić, więc myślę, że możemy poszaleć z tymi produktami. To jest jakiegoś rodzaju musli. Aha, ale ja nie mam tak zbyt dużo miejsca w samym magazynie. To jest granola, tu jest musli, dobra. Zamówimy, myślę, po dziesięć sztuk na początek wszystkiego. Bo trochę się obawiam, czy na tych półkach... Ja oczywiście jeszcze mogę dostawić półki magazynowe, ale może najpierw tak. Zboża, przyprawy. To jest. Tu mamy różne rzeczy. Ok, to jest ketchup. Tu jest jakiś sos grzybowy. Pesto. Sos serowy. Tu jest sos czosnkowy. I tu jest sos chili. Dobra, to może tak, sos chili i sos czosnkowy. Chleb. Ale tu mamy coś takiego jak świeży. A ciekawe, czy ten świeży chleb się psuje. Zamówię na początku. O, tu są jakieś rodzaje tego chleba. Crispy Crust Orange. Ok, one się różnią ceną, pewnie też jakością. Może na początek zamówmy dziesięć sztuk takich po prostu. Co to jest? Bułki? O, o, takie bułeczki w siatce. O, to fajnie wygląda, zamówimy.
Dobra, może z tym pieczywem nie, nie, nie będę się tak rozpędzał na razie. Później z czasem, jak rozbudujemy swoje imperium, chociaż pewnie demo się dosyć szybko kończy, ale będziemy sprawdzać możliwości, gdy już się choć trochę dorobimy. Gorące napoje. Kawa musi być. Czy to, jak rozumiem, to jest pewnie kawa w ziarnach. Opis tej kawy mówi niewiele tak naprawdę. To wygląda na rozpuszczalną. To też. To jest chyba sypana, a tamto to są ziarna, tak bym zakładał. Tu jakaś włoska jak najbardziej. I w tym miejscu, jeżeli pijecie jakąś dobrą kawę i możecie polecić, to zachęcam do zostawienia tej informacji w komentarzu oczywiście. Tutaj ziarnista, a i ta rozpuszczalna osobiście nie lubię, ale wiem, że ludzie piją, więc też dla nich zamówimy. Ile to moje zamówienie już kosztuje? Jeszcze nas stać. A, tu mamy herbatę. English breakfast. I może miętę też? E, gdzieś tu widziałem miętę, tutaj. A, zielona. Widzę, że różne odmiany, smaki. Super sprawa. Co to jest? Pink. O! Zobaczcie, jakie piękne tłumaczenie. <laughs> Produkty, e, których data do spożycia jest e, odległa, w sensie przez, przez długi czas pozostaną zdatne do spożycia, jak na przykład produkty w puszkach, są w kategorii jakiej? Zachowane. Tu mamy grzybki w słoiku, tu mamy... Co my tu mamy? Kukurydzę. Dobra, zamówię kukurydzę. Pomidorki w puszce. Ojej, ale ta lista długa się robi. Coś, obawiam się, czy mi się to zmieści na mojej półce. I tak, żeby nie szaleć, co, co tutaj jeszcze jest? Oliwki, o, groszek. Dobra, oliwki to może później. Na razie w miarę podstawowe produkty spróbujemy zapewnić naszym klientom. Tu jakiś tuńczyk w puszce. Dobra, niech będzie tuńczyk w puszce. Jak to wszystko przyjedzie, to mi się nie zmieści w tym y, moim wielkim sklepie, wielkim imperium spożywczym. Dobrze, wyjdźmy na razie z tej kategorii. Towary suche, makarony, to jest co? Dobra, wezmę jakiś losowy makaron. No, kokardki to chyba nie jest aż tak popularne, ale okej. To jest cukier. Jak widzę, one są na pewno różnej jakości, dlatego są też w różnej cenie, albo po prostu płacimy za producenta. To jest chyba mąka. Dobrze, to z tych też coś weźmiemy.
Ryż. <laughs> Obawiam się, że potrzebowalibyśmy samego magazynu takich rozmiarów. I jakich rozmiarów jest nasz sklep. Aha, tam coś jeszcze było. Dobra, już tam nie będę aż tak szalał na początku. Mrożona żywność, lody weźmiemy. Jestem ciekaw, jakim typem osoby jesteście, jeśli chodzi o y, ocenę smaku lodów miętowych. Ja uwielbiam lody miętowe, wiem, że są ludzie, którzy ich nienawidzą, więc może zostawcie w komentarzu informację. Dobra, na razie jeden typ, chociaż ach, truskawkowe, tak klasycznie. I co, czekoladowe pewnie też by się przydały, a są tu w ogóle? Nie ma czekoladowych lodów, no to nie weźmiemy, a dziwne. Jakieś ryby, mięso, jajka, o jajka też zamówimy. Czy tu są jajka od szczęśliwych kur? Te są chyba najlepszej jakości, to weźmiemy te. Jajka kupiłem, co to jest? Szyneczka. Jedną sztukę, czy jeden rodzaj raz dziesięć. Mięso. Mhm. Tu mamy żebra wołowe. Czy tam żebro. Co tu mamy? Tu mamy jakieś mielone. O, tu chyba nawet wege. I jeszcze, ale to jest Ecoland. Stek. Pytanie, czy ten Ecoland w zasadzie, czy to jest stek wege, czy to są krowy hodowane w jakiś bardziej eko sposób. Dobra, wezmę. O, zobaczcie, o ile przekroczyłem pojemność naszego magazynu. No, to miło. Dobrze, może, może na razie zostawię to, co mamy, bo już i tak brakuje nam miejsca. Złożę zamówienie, zamówienie zrealizowano. Będziemy musieli dołożyć pewnie jeszcze palety i jeszcze półki i może jeszcze jedną lodówkę. No ta gra to też jest wyzwanie logistyczne. Dobra, no to jak już wybrałem półeczkę, to może, może w tą stronę. Bardzo estetyczny wygląd sklepu. Proszę się nie czepiać.
A że palety na środku leżą, to nigdy nie widzieliście palety w markecie na środku? Też mnie to strasznie irytuje. Gdy w markecie pomiędzy półkami na środku stoją palety, nie ma jak przejść, nie ma jak przejechać wózkiem. Aha, tu się już nie, nie zmieści. W tą stronę się zmieści. Dobra, będą takie zygzaki. Okej, żeby dostawa była możliwa, trzeba jeszcze poprosić kuriera o dostawę. Oczywiście on nie zrobi tego za darmo. Tak, dostawa jest tutaj, kup wyposażenia. Trochę... A nie. Artykuły jest dostawa. No, dziwne miejsce. Kurier jest w drodze. Wydaje mi się, że przydałoby się kupić jeszcze jedną taką dużą lodówkę. Kurczę, naprawdę zrobiłem z tego sklepu magazyn. Możecie podziwiać. I co, on tak będzie stał i czekał? Bo czegoś brakuje nam, tak? Czy za mało mamy tych palet? A nie, zostawił. Dobrze, to weźmy się za rozpakowywanie. O, jeszcze jestem w stanie przejść, więc nie jest tak najgorzej. Rozpakowywanie. Okej, wygląda na to, że kurier chyba dostarczył wszystko, więc zmieściło się praktycznie na jednej palecie. Chociaż to dziwne, bo my tam zamówiliśmy tysiąc ileś tych produktów. A tutaj było trzysta siedemdziesiąt. Chyba że to jest pojemność tych półek. Okej, coś zostało rozpakowane. Nie mam informacji, że mam za mało miejsca. Spróbujmy wyłożyć towar. I jakby to teraz zrobić w ogóle? Chleby. O! Może zacznę od, od pieczywa, bo to pieczywko tutaj sobie wyłożymy. Raz, dwa, trzy, trzy, okej. Jak artykuł nie pasuje? Uzupełnij. O! A, to nie mamy więcej. Zostały jeszcze te bułki. I teraz bardzo ładnie proszę to rozłożyć. Uzupełniamy. Ok. Wracamy do tej półki. Chleb już jest rozłożony tam. Dobrze, może jedziemy po kolei. Musli. Dobra, może niech on uzupełni to, co już może uzupełnić. Ale mu to pięknie idzie. O kurcze. Pracownik roku. Tu jeszcze jest sól. Proszę ją ładnie uzupełnić.
Jeden rodzaj kawy, drugi rodzaj kawy, trzeci rodzaj kawy. Herbata. Dobra. No chyba za mało tego zamówiłem w stosunku do moich ambitnych planów, ale w magazynie nam się w końcu to wszystko nie zmieści, więc nie będę aż tak szalał. Teraz tak zwane zachowanie, czyli puszki różnego rodzaju. Może na razie... Dlaczego to wychodzi? Ledwo zrobię krok do tyłu. Drodzy twórcy, to nie powinno tak działać. Zobaczcie, chcę się odsunąć, żeby zobaczyć... O! Z dala tą półkę i, i to ja nie idę jakoś nie wiadomo jak daleko i to od razu wychodzi, znika. Nie powinno to tak działać. Nie, nie, to już uzupełniliśmy. O, i widzicie, ja, ja ciągle podchodzę i się cofam, bo tak, klikam E, otwiera mi się menu, zamknę to menu i teraz jak kliknę E, nic się nie dzieje. Muszę się cofnąć. Klikam E dopiero teraz. Makaron, bo ja się tak rozpędziłem, jeśli chodzi o rozkładanie tych samych produktów w dużej ilości na jednej półce, że za chwilę mi trochę bez sensu miejsca zabraknie, ale okej, na razie może zrobimy to tak. Proszę pięknie pouzupełniać to, co się da. Uzupełnimy sobie jeszcze lodówkę, a potem już będzie można otwierać sklep. To jest chyba jogurt. Tutaj lody. Jeden typ, drugi typ. A nie, bo ja tutaj jogurt przypadkiem też rozłożyłem. I tutaj na pierwszym miejscu lody o smaku i zapomniałem słowa. <laughs> Lody o smaku mięty. <laughs> Dzień dobry. I truskawki. Mleko może być pod jogurtami. No, w zasadzie jajka może też tutaj damy. Mięso, zrobimy oddzielną półkę na mięso. Uzupełniamy i możecie przybywać tłumnie do mojego sklepu. Zapraszam serdecznie. Kup kasę, kasę już kupiliśmy, więc teraz coś z tą kasą trzeba zrobić. Zarządzaj kolejką.
Dobra, no niech stoją w tamtym kierunku, ale tu w ogóle można zmieniać ten kierunek kolejki, to jest całkiem fajne. Przejdź i sprawdź tryb budowania. No okej, ja wejdę w ten tryb budowania, bo samouczek mi każe, ale na razie nie, nie będę się tym zajmował. Będziemy sobie rozbudowywać sklep y, później. A potem nie będę wiedział, jak się buduje, bo nie zrobiłem tego w samouczku, ale dziękujemy, ja też wam dziękuję za na razie samouczek z budowania. Kiedy będziesz gotowy, udaj się do miasta. A w jaki sposób ja się mogę udać do miasta? A, jest, idź do miasta. Tak. Przyciągnij tłumy, wygląda dobrze. Teraz potrzebujemy tylko klientów, którzy faktycznie się pojawią. Na szczęście już się tym zająłem. Skorzystałem z kilku przysług i skonfigurowałem bezpłatną kampanię marketingową, aby zapewnić Ci solidny start. Okej, no to będziemy startować. Ale moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć, jak funkcjonuje mój sklep w momencie, kiedy pojawią się w nim pierwsi klienci, zapraszam Was do kolejnego odcinka. W tym to już wszystko. Dzięki za uwagę. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, zostaw łapkę, zostaw suba i do zobaczenia. Dzięki, hej!